Siemanko, witam serdecznie. Dzisiaj przetestujemy sobie taki oto tester do akumulatorów firmy KINGBOLEN, model BM550. Takie małe, proste urządzenie, które pozwoli nam sprawdzić żywotność naszego akumulatora oraz jego poziom naładowania. Zabieramy się do testowania. W pierwszej kolejności przetestujemy sobie akumulator w Audi. Jestem bardzo ciekawy, bo ten akumulator ma już 10 lat, czyli to jest akumulator fabryczny. Jestem bardzo ciekawy, w jakim jest stanie. Co należy zrobić? Wystarczy podłączyć klemy odpowiednio, plusowa i minusowa, i automatycznie nasz tester się uruchamia. No i teraz musimy wybrać odpowiednie parametry. Najpierw napięcie akumulatora 12, tak, wybieramy 12 V. I tutaj musimy wybrać prąd rozruchowy, jaki ma akumulator. W naszym przypadku jest to 580 amperów. 580 i klikamy OK. Uwaga, jest testowanie. Good. Czyli akumulator jest w dobrej kondycji. Tutaj mamy 100% zdrowia. O, jestem bardzo zdziwiony. O, naładowanie 51%. O kurde, trzeba go podładować. Czyli tutaj od razu widzimy, czyli zdrowie, naładowanie, rezystancja i napięcie. Mamy cztery parametry. I tutaj na dole mamy good, czyli w dobrej kondycji. Jest jeszcze normal i poor, czyli akumulator byłby do wymiany. Super. Jak widzicie, bardzo prosta obsługa. Wystarczy znać tylko dwa parametry. Napięcie akumulatora 12 V. No to większość akumulatorów ma 12, bo obsługuje jeszcze 24 i 6 V. No i drugi parametr, prąd rozruchowy. Dobra, proponuję iść dalej. Teraz czas na motocykl. Przetestujemy sobie akumulator w Junaku. Zdejmę sobie osłonę. I mamy akumulator. Plus, minus, 12 V, prąd rozruchowy 130 amperów. OK. I testowanie. Uwaga.
Good. Czyli jest w dobrej kondycji. Zdrowie akumulatora 100%. Naładowanie 98%. Rezystancja 1867 i 13 V napięcie. Wszystkie cztery podstawowe parametry udało się sprawdzić. No i akumulatorek mamy sprawny, jak najbardziej. To od razu sobie sprawdźmy może akumulator w Yamasze, tak? Chodźmy teraz tutaj do tego motocykla. Zobaczymy, jak to wygląda tu. Tutaj, żeby się dostać do akumulatora, to sobie wymyślili jakieś odkręcanie śrubek. Dwie śrubki. No i jeszcze tutaj dwa zatrzaski. I dopiero teraz możemy zdjąć kanapę. Plus, minus. I znowu 12. I tutaj też 130 amperów prąd rozruchowy.
Czy we wszystkich akumulatorach do motocykli tak jest?
Nie, no są różne akumulatory. To jest nowy akumulator. No i musiało być good. 100% zdrowie, 98% naładowania, rezystancja, napięcie. Wszystko pięknie się zgadza. Bardzo mały, ergonomiczny. Zawsze można mieć go przy sobie. Szczególnie jak na przykład kupujecie jakiś pojazd, motocykl czy samochód, no to warto sobie wziąć takie urządzenie i sprawdzić, jaka jest żywotność akumulatora w takim używanym pojeździe. Bez problemu to sprawdzicie. A poza tym, jeżeli na przykład w zimie macie akumulator motocykla i chcecie go podładować, no szczególnie motocyklowy akumulator, bo motocyklami się nie jeździ w zimie, no to od razu sprawdzicie sobie poziom naładowania baterii. Więc jak najbardziej przydatne, mając różne pojazdy.
I też nie kosztuje dużo, bo koszt to niecałe 100 zł, więc zawsze się takie urządzenie przyda.
Fajnie, łatwo się mierzy, więc może jeszcze przetestujemy sobie kilka samochodów. Właśnie ruszamy w podróż i będziemy mieć okazję przetestować kilka pojazdów. No to dobra, zobaczmy tutaj 12 V. Prąd rozruchowy 900 amperów, to jest ważny parametr.
I testujemy.
O, tutaj już pokazuje pur. Tak, żywotność 12%. O kurde. Na wykończeniu. Jest naładowany wprawdzie 98%, Ale pokazuje tylko, że zdrowie 12%,
12, czyli tak naprawdę do wymiany akumulator, tak?
napięcie 12,66. Urządzenie pokazuje, że do wymiany. Tutaj kolejny do tego samochodu zamiennik. Zobaczmy, do Nissana. Ustawmy sobie te 900. Ciekawe, czy ten będzie lepszy. Testowanie. No i jest good. 87% zdrowia, a nie tak jak 12 jak wcześniej i 98 naładowany. Więc jest naładowany. Pokazuje, że jest good. Ok. Jak wszystkim, to wszystkim.
Grubsza sprawa tutaj widzę.
Budowa jest. 740 amperów. Dobra, tutaj dajemy plus minus. Uwaga, gdzie jest? Tutaj jest minus. Tak. Tak, tutaj jest plus. Tak, 12 V. 740. Uwaga, testowanie. Czy Volvo ma dobry akumulator? Good. Pokazuje, że jest good. Uwaga, 100% zdrowia, 96% naładowania. 3,4 ohma i 12,58 napięcie. Jest w bardzo dobrej kondycji.
Perfekcyjnej.
Dobra, jedziemy dalej. Teraz Zafira.
Nowy akumulator, ostatnio wymieniany był.
680 amperów. Dobra. 680. Jest. Uwaga, uwaga. Testujemy. I Zafira ma w dobrej kondycji akumulator. 94 zdrowie, 86 naładowanie.
Czyli nowy. A już 90.
94. Ok. Jest w dobrej kondycji. Znaleźliśmy jeszcze taki stary akumulator. On tutaj sobie leży od dłuższego czasu. Zobaczmy, jaką ma kondycję. Podpinam. Prąd rozruchowy 800 amperów. Uwaga, testujemy. O, normal. 43% żywotności. 90% naładowany.
Czyli jeszcze się nadaje. Według tego miernika stan normal. Ok. Podsumowując, bardzo prosty w obsłudze tester, lekki, mały, zawsze można go mieć przy sobie. Jeżeli macie jakieś pojazdy, no to zdecydowanie polecam mieć coś takiego w swoim warsztacie. Czy to motocykl, czy samochód, czy inny pojazd, który posiada akumulator, zawsze w każdej chwili możecie sprawdzić nie tylko jego żywotność, ale również poziom naładowania. W dodatku, jeżeli jedziecie kupić jakiś pojazd, to zabierzcie sobie taki tester i od razu sprawdzicie żywotność akumulatora. Kilkadziesiąt złotych, jak za taką funkcjonalność, naprawdę mogę polecić. Oczywiście dla zainteresowanych link zostawiam w opisie. Na więcej testów zapraszam. Oczywiście subskrybujcie kanał, bezawaryjnie lajkujcie, komentujcie, bo przed nami jeszcze więcej produkcji. Tymczasem do następnego odcinka. Cześć!